Yo, yo, ja jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś mamy sobotę, kolejny odcineczek, akurat dziś prosto z parowca w Kazordoon. Możemy tutaj dopłynąć z Kormai lub z Farminę. Tak na marginesie. Lecimy na kolejną miejscóweczkę dla faca, tym razem na Drillworm i Giant Spidery. Generalnie miejscówka na facu. W sumie ostatnio z tego co zauważyłem, gdzie tam sobie wbijałem bestiarkę, rzadko oblegana, ale z potencjałem. Około setnym levelem, magiem, paladynem, rycerzem można śmiało sobie tutaj polatać. Fajny exp, do tego jeszcze bym powiedział przyzwoity profit. Możecie czasem wyjść nawet na plus, co w tych czasach tibickich jest naprawdę fajną opcją. Śmiało można tutaj sobie również podlecieć w jakimś małym team huncie na podobnych levelach, się pobawić, jeśli jest wszystko zajęte, jako jakąś tam alternatywę. No i nie patrzeć na to, że to jest na facu i że jest od razu ble. Nie, to jest naprawdę fajna miejscóweczka, pokażę wam teraz drogę i przebiegnę się tym moim kochanym druidkiem, co, gdzie, jak możemy znaleźć. Ja akurat wykorzystuję to, że robię sobie bestiarkę na drillwormy, więc chętnie nagrywam to oto miejsce. Tak poza tym też na ostatnim streamie ktoś tam wspomniał, że fajnie by było to pokazać, więc w sumie why not? I prosto z parowca lecimy. Nie pokazuję wam jak z depozytu. Kupujcie bilet na wagonik i lecicie od parowca, góra, góra, następnie schodzimy na dół. Naprawdę droga jest bardzo banalna i krótka, także lecimy. Pamiętajcie, że jak tam będziecie biec, profesja magiczne, wykorzystajcie atut taki, że tam wszystkie potwory są wrażliwe na ogień, także bijemy tam wszystko z ognia. Jeśli mamy niższy level i chcemy się spróbować z tymi potworami, no to weźcie ze sobą firebombki, firewalle, żebyście myczkami sobie mogli je pobić, że w razie naprawdę sraki, to żebyście mogli firebombkę pod siebie dać i wtedy potwory się rozbiegną. Jeśli nie będziecie atakować, to nie będziecie mieli większego problemu. Tutaj jak teraz wbiegamy, mamy dwa cave drill wormów, czyli jakby był ktoś, to zawsze jest alternatywa, że można z lewej albo z prawej strony sobie biegać. Oczywiście nie ocenię tego, na którym cave jest lepiej. Nie, nie mam pojęcia szczerze. Latałem pod expa tutaj naprawdę bardzo dawno, bardzo, bardzo, jak nie z 5 lat temu, żeby was nie skłamać, żeby tutaj poekspić. Teraz tutaj zaglądam tylko, żeby bestiarkę sobie powbijać. Wiadomo, drillwormy są również na tasku i tak dalej, aczkolwiek to miejsce mi się po prostu spodobało fajnie. Dużo tych drillwormów, jeszcze przy okazji są giant spidery, także można sobie taska na giant spidery wziąć, jeśli macie taką oczywiście ochotę. Widzę, że tutaj wszystko powybijane, także może ktoś na dole już tam sobie lata, no ale na potrzeby odcinka na pewno się dogadamy. Także koniec tego nawijania makaronu na uszy. Schodzimy i patrzymy, co tam można zauważyć. No i jeszcze tutaj, zanim tam wejdziemy, no to na pewno są drillwormy, wywermy, giant spidery i earth elementale, jeśli pamięć mnie nie myli.
No i te wormy piętro wyżej. Więcej innych potworów nie ma, także schodzimy. Jak możecie zauważyć, na starcie od razu mamy jakieś 3 drillwormy. No na niższym levelu to może być lipa. Patrzcie, myczka, dajecie pod siebie, jak nie atakujecie, nic wam te potwory praktycznie nie zrobią, od czasu do czasu jakiegoś tam wave'a dostaniecie, ale tak naprawdę to jest nic, także na niższych levelach, aczkolwiek może nawet na tym setnym plus, jeśli będziecie tutaj latać, to warto to ze sobą wziąć, no bo czasem może wam tutaj sparaliżować ręce i wtedy będzie lipa. Także nie chcecie tego, nie chcecie śmierci w Tibii, także uważajcie, pamiętajcie, że wywerny również upijają, ale moim zdaniem nie upijają one aż tak bardzo, żebyście musieli tutaj z Dwarfen Ringiem latać, no bez przesady, no chyba że naprawdę bardzo się boicie, no to załóżcie sobie tego Dwarfen Ringa, wiadomo, Drillwormy paraliżują, trzeba uważać, ale też nie paraliżują tak, że cały czas będziecie na spowolnionym tempie, jakbyście mieli nogi w smole latali, no też tak tutaj nie jest, także widzicie, tych drillwormów również nie jest tutaj nie wiadomo jak dużo, że będziecie robić tutaj cały czas kleić pełne klaty, no nie, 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 fajna, spokojna miejscóweczka, dużo golda leci z drillwormów plus jakieś tam kosztowności, Giant Spidery to wiadomo, już tego potwora nie muszę wam przedstawiać, ale wiadomo, no Night Sety, Spider Silki i tak dalej, bardzo kosztowne i fajne rzeczy. W tym cave'ie widać, że Giant Spidera żadnego nie spotkamy, także cave'ik typowy, żeby sobie pobić Drillwormy i wywerny. W kolejnym cave'ie, nazwijmy to cave A, w cave'ie B na pewno spotkacie Giant Spidery na 1000%, bo to pamiętam, a ten właśnie, ten w sumie po prawej stronie to mi wyszedł po prostu w praniu. Teraz, kiedy się przygotowywałem do odcinka, to tak naprawdę no aż wstyd się przyznać, ale szczerze nie wiedziałem, że ten cave tutaj jest. No ale dobra, no ale już wiem, pokazuję wam, więc <laughs> wszystko jest ok. Wyjdziemy sobie jeszcze do góry. Obczaimy, ile tych mobków tutaj mamy. Pojedynczo, naprawdę spokojnie, fajnie, tak milusio. Ale się słodko zrobiło, nie? Ciepło na streamie trochę, ale dobra, już gra się skończy. Przebiegniemy sobie jeszcze do samego końca. Nie, nie ma tutaj, nie ma przesadnie tej potworów. To nie są Minos Oramond, że wszędzie full klaty mamy na twarzy, a tutaj jest naprawdę milusio. <laughs> Dobra. Dobra, dobijemy te potwory, bo czas ucieka, też nie chcecie w sumie oglądać odcinka, gdzie RafczesTV sobie będzie milusio bił potworki, robił bestiarkę. Nie, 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 także teraz szybkim map klikiem lecimy sobie do cave'u numer B. Zobaczyć, jak tam wygląda. Tam już jest bardziej hardkorowo, bo tam właśnie macie te drillwormy, wywerny, giant spidery i właśnie chyba jeszcze te earth elementale w co po niektórych miejscach, ale z tymi earthami to bym tak nie leciał do przodu. Tak poza tym, jak możecie zauważyć, całkiem spoko resp tutaj jest, mimo mojego wyższego levela, to wracając się już masz tutaj drillwormy, także jest spoko. Pobiegnijmy sobie na szybciucha do cave'a B.
Tak poza tym, drodzy widzowie, w komentarzu śmiało napiszcie, ile macie tutaj expa na godzinę, jak wychodzicie z lotem, jaką profesją, jakimi levelami i tak dalej. Na pewno w ten sposób pomożecie innym widzom, którzy szukają jakichś fajnych, alternatywnych miejscówek, które nie są aż tak oblegane przez wszystkich, aczkolwiek po tym odcinku może trochę więcej osób się dowie, ale tak mi się wydaje, że taki tak z minusami Oramond, czy jakimiś wyrmami, czy poidelami na pewno to miejsce nie wygra. Także jesteśmy już w drugim miejscu, no i już na starcie mamy jednego Giant Spidera, za chwilę powinien podbiec. No i tak jak właśnie dobrze pamiętam, dwa Giant Spidery, Drill Wormy, całkiem sporo tych potworów tutaj jest. Ale no też nie jest ich tak dużo, żeby nie ogarnąć. Poza tym no gra Tibia jest na tyle fajna, że no szkoda czasu. Jak widzicie, zatruła nas wywerna, ale ile my się tutaj pobujaliśmy na boki. No nie ma tragedii, więc ten Dwarfen Ring to naprawdę, naprawdę, chyba że w hotkeyu sobie ustawcie, jeśli chcecie, macie niższy level, to w sumie jak zaczniecie tańczyć walczyka po pijaku, to w sumie może was trochę obkręcić, ale no i jak chcecie, jak chcecie. No żeby nie było, że nie mówiłem, że nie upijają, upijają, ale też to jest taki jeden wojak, nie jakieś tam 4 piwa od razu na łynie, czy jakaś jedna duża amarena pod Biedronką walona, to też nie, to jest jakiś jeden mały wojaczek, taki tyskaczek 03. Aczkolwiek tutaj nazw piw nie powinienem raczej mówić, no bo to jest już reklama, a za reklamę się płaci. Dobra, Rawczy z głupoty gada, wiem. Kolejne miejsce, kolejny rok, Drillwormy, Giant Spidery. Widzicie, taka malutka klatka. Przebiegniemy sobie teraz jeszcze w lewą stronę, pokażę wam, jak to tam wygląda. Dwa Giant Spidery, Drill Worm. A akurat Giant Spiderów to ja pewnie mam, wow, bardzo dużo wybitych, ale spiderów nigdy nie za wiele i tutaj jeszcze podbiegniemy w róg i klasycznie 3 Drill Wormy, Giant Spider. Nie no, mega mi się podoba to miejsce. Na pewno na streamie będziecie widzieć, jak ja tutaj biegam, bo te Drill Wormy będzie trzeba dobić. Trochę mam dobitych właśnie ze Spike'a, o którym wspominałem wcześniej. Choć, no chyba że na Spike'u będę dobijał, bo w sumie na Spike'u to są potwory takie, których nie możemy spotkać, a odcineczek o Spike'u od 130 levela w górę na pewno jest na kanale, także jeśli ktoś byłby zainteresowany, to śmiało może sobie zrobić research kanału. Oczywiście jeśli ktoś jest nowy, to śmiało kopsnij suba. Lecimy na łeb na szyję do 8000. Zobaczymy, czy nam się uda, kiedy nam się uda, czy na Dzień Dziecka będę miał prezent od was, czy nie, a może wcześniej. W sumie to wszystko jest zależne od was. Także kolejna końcóweczka.
Kolejna odnoga, no i 3 Drillwormy i Giant Spider, także w sumie wszędzie podobnie. Kochani, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcineczek. W sumie taki na lajcie, ale wczorajszy odcinek to tak jakoś ciężko mi się mówiło, ciężko mi się nagrywało, a dziś to tak naprawdę tak fajnie, tak lajtowo, tak w sumie mogłem nagrywać i nagrywać, ale też tego czasu nie ma tyle, żeby nagrywać nie wiadomo co. Oczywiście wszystkie pomysły, sugestie mile widziane w komentarzu. Ja uciekam już z tego cave'a. Jeśli jesteście nowi, śmiało zostawcie suba. Ci, którzy mnie oglądają i szanują moją pracę, ocencie ten film, no i zostawcie jakiś komentarz dla statystyk. A teraz cytat od Rawczesa na koniec, taki mały suchar. Nieważne, czy jesteś duży, czy malusi, każdy w Tibie grać musi. Także kochani, Rawczes Coelho kończy ten odcinek. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, do zobaczyska na streamie. Yo! <laughs>